Siemaneczko ludziska, ja jestem Patryk z w pierwszym odcinku z The Wallsów. Ja dzisiaj będę nagrywał to na serwerze Craft Games. Nie wiem, jak wy to robicie, ale ja to nagrywam. Witajcie, ja was witam serdecznie. Sorry, że tak jak się runda nie zaczęła, nie mam stałych item. Nie jesteśmy na arenie stałej, więc takie normalne tylko na początek, że to nie ma stałych. Nie wiem, czy nagrywałem na moim kanale The Wallsy ostatnio. Chyba nagrywałem tam. Nie, to się chyba nie wrzuciło, ale tutaj. Kurwa, co się mówi. Jak słowa Skyloft tutaj mówić. Bo już dobra, skończyłem. Jest coś tam. Dobra. Możemy to kopać. Skrzyneczka. O, dobra. Dobra, idziemy. Okej, może w takim miejscu możemy być. Tylko że my teraz musimy się udać. Musimy się udać jakby tak tutaj. Jestem tutaj pierwszy, pozdrawiam mój team. Cały mój team. Czekajcie, tutaj jest coś. Nie, tutaj jest wejście tylko. Dobra. Dobra, to my tutaj trzeba już kopać chyba. No tak, kopać. Żelazo. Czekajcie. Nie, to. Wypada tylko ze strony. Okej. Wypada ze strony, więc już wiemy, że wypada tylko ze strony. Okej. Nie ma takiej popularności u mnie. I dziękuję wam za te 35 subów, albo nawet 6 już. Nie pamiętam, ile tam jest, ale zawsze dziękuję. Wy jesteście najlepszymi widzami. I wszyscy nawet, którzy dołączają, są fajni. I ten. No tak mówię, bo ja wiem, że ja was wierzę, wy we mnie. Więc dobra, rozpoczynamy rozrywkę. Zapraszam na mój fanpage na Facebooku, Kojot Ziomek. No i tam obejrzycie moje filmiki, znaczy tam będę wrzucał też tam filmiki jakieś tam, będę dla was tematy i tak dalej, i tak dalej. Więc zapraszam serdecznie na fanpage'a. Tam też znajdziecie dużo fajnych informacji o live'ach i tak dalej. Teraz akurat nie ma live'a, dzisiaj nie było live'a, ani nie będzie, ponieważ nie, przepraszam, u mojego kuzyna zapowiedziałam live'a, ale nie wiem, czy wszyscy to zrozumieli, chyba że jakieś 5 osób to słyszało i tyle.
No, więc my tu się skupiamy teraz na rozgrzewce, bo tutaj to jest najważniejsze teraz. Jaka może być rozgrzewka? Rozgrzewka. Jezu, <laughs> rozgrywka, o. Można tak powiedzieć. Sorry za ten szelest, ale no musi tak być. No już musi, dobra. Mam do was takie pytanie. Czy chcecie konkurs? Ale nie powiem już jaki, ale konkurs. Czy chcecie? Napiszcie w komentarzu, tak? Do wygrania na serwerze VIP, nawet admin. Dobrze, to już wracamy do rozgrywki, a nie do tego gadania cały czas, ale jak chcecie, możemy się pogadać na Skype'ie. Kojot Ziomek. Zapraszajcie, piszcie, subskrybujcie, łapki w górę. Za to wszystko. Okej, trzeba tutaj kopać jeszcze. Kurde, Kylo. Trzeba już to zrobić nowy. Kylof, okej. Robimy sobie teraz żelazny Kylof, więc nic się nie stało. Przepraszam za to, że u mnie gadają, przepraszam bardzo. Proszę zamknąć drzwi, bo będziecie na odcinku. Właśnie wiem, jaki będzie już tytuł. Mama wbija. <laughs> Nie wiem, po co było to. Nie wiem, po co to było, ale no o, mi się chodziło to. Kurde, wpadłem. To może już coś cika zrobimy. Nie, niech się tutaj przypala. 5 minut już? Nie, ja nie wierzę. U nas jest w teamie mało osób, więc czekajcie ile. Jestem. A, dobra, może być dużo. Nie wiem, jak wszyscy będą mieli, ale ja myślę, że będziemy dobrzy. Dobra, dawajcie. Wyłączamy, mamy dwie perełki i dobrze. Niech tam nam będzie. Dobra, jeszcze jedno to żelazo, niech ten pójdzie. A my już to jeszcze kupimy, bo nie mamy w ogóle seta, a 4 minuty jeszcze prawie niecałe. Jak widzicie, on jest z prawego rogu tam jest. No mam 2 punkty już. Tam tu zabijali kogoś pewnie. Dobra, to my się skupiamy na... Nie, po co ten patyk tutaj? Tu trzeba zrobić tak, w klatce sobie robimy już tą klatkę, więc... Dobra, to ja tutaj już kopię. Normalnie. Na luziku. 3, no takie 4 minuty. Mówię wam, ostatni chyba odcinek to był... Nie. Czekajcie. Dla Remka to... Nie wiem, czy to weźmie, czy nie. Ale możliwe, że nie.
Opinię w komentarzu. Jeśli weźmie łapkę w górę, znaczy jeśli nie weźmie łapkę w górę, jeśli weźmie łapkę w dół. Nie wiem dlaczego tak, ale tak. No dobra, to lecimy, lecimy. Mała przerwa. Dobra, już. I teraz wyłączamy komputer. Musimy to zepsuć normalnie. Muszą mi zepsuć. No, muszą włączyć komputer. Wyłączaj komputer. Nie, nie, nie. Trzeba teraz tu. Tak, dobra, sorry za styl gadanie wszystko, ale to nie wiem, pozdrawiam Matrixa, nie, <laughs> to w ogóle prawda, przepraszam. Teraz się skupiamy na rozgrywce, więc patrzcie, jakie mamy shity. Wy jesteście, wy to mi przynieśliście szczęście. Ten YouTube cały przychodzi szczęście. Ma ktoś enchant, ciekawe. Ale chyba nasza drużyna to są ogary, bo tak myślę. Bo jak nie będą, no to jak my się ogarniemy w tym teamie? Nie wiem. Ale szybko trzeba ten tutaj. Dobra, żelazo się przepaliło. Może będziemy mieli już secik? Tak. Już mamy ten. Jeszcze tylko te dwa niech się przepalą i będziemy mieli mieczyk. Tutaj, dobra, na razie nie trzeba już kopać. Żeby ogarnąć nasz ekwipunek. Dobra. Tutaj to żelazo jedno. Dobra, mamy. Niech się to przepala. My tymczasem sobie zrobimy, co ja mam zrobić? Chyba miał, no to mieczyk. I sobie weźmiemy tego Boże. Tryk, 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 cyk, tryk. Chlebka nie ma. A chlebek właśnie jest. Psujmy koniowi odcinek. <laughs> Nie wiem po co ja to powiedziałam, ale ok. Kurde. Z takami tego. Chyba. Nie, nie będę taki wścibski i nie dam jedzenia, tylko dam, podzielę się z nim. Dobra, troszkę mu tam dałem, co tam się. Nie będziemy mówić proszę. Fu, jakie to odzywki w tym trybie. Dobra, uwaga, 30 sekund, czekajcie. Gdzie to? Gdzie jest środek? To jest Sparta Craft. Dobra, my tutaj będziemy... Tam jest, kurde, tam jest nasz team, tu jest nasz team. Dobra, my tam będziemy lecieć szybko. 20 sekund. Tutaj. O, skrzyneczka, chyba ją... A, coś się tam dało. Dobra, tutaj... Ej, dlaczego on mnie bije? TNT chyba... Okej. Okay. Mury.
Kurde, on ma środek. O kurde, jakie tu... Dobra, jak widzieliście, była szybka walka. Więc ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć. Jak widzieliście, ten odcinek był krótki, jak był długi, to nie wiem. Dobra, to ja się z wami żegnam. Cześć.